Witajcie kochani, w kolejnych Geekowych Spekulacjach. Temat Gwiezdnych Wojen to temat, który będę dość rzadko poruszać na tym kanale. Ze względu na to, że jest dużo innych osób na YouTubie, które specjalizują się w tej tematyce i tworzą materiały o tym uniwersum naprawdę doskonałe, z wyczerpującą dawką informacji. W tej części jednak chciałem odnieść się do tematu, który już od lat mnie interesuje i zastanawia. Chodzi o rycerzy Jedi i cały ich zakon. Mówiąc dokładniej o to, czy kodeks Jedi, ich działanie i funkcjonowanie w galaktyce jest aby na pewno tak dobre i czy aby na pewno Jedi są tacy moralni i stoją na straży światła i niewinnych istot. Gwiezdne Wojny, mimo swej prostej opowieści o dobru i złu, przedstawia nam zakon Jedi jako strażników pokoju i sprawiedliwości. Jednakże bliższe spojrzenie na ich filozofię, czy praktyki oraz decyzje, a już zwłaszcza te podejmowane przez Radę Jedi, ujawnia ciemniejszą stronę, która podważa ich moralność i skuteczność. Zakon Jedi, przynajmniej według mnie, zamiast być nieskazitelnym wzorem cnót, był instytucją pełną wad, gdzie to oni sami doprowadzili do swojego upadku. Szczerze powiem wam tak, Jedi, choć deklarowali się jako obrońcy życia, mieli szereg praktyk, które budzą poważne wątpliwości etyczne i chciałbym właśnie je wam wymienić. Jednym z najbardziej kontrowersyjnych zwyczajów Jedi było zabieranie małych dzieci od rodziców w celu szkolenia ich na rycerzy Jedi. Nawet jeśli rodzice byli dumni z perspektywy, że ich potomstwo dołączy do elitarnego zakonu, że jest to swojego rodzaju prestiż. Jednak ta praktyka jest dość problematyczna. Dzieci te były zbyt małe, aby świadomie podjąć decyzję o tak radykalnej zmianie życia. Zostały wyrwane ze swojego naturalnego środowiska, pozbawione możliwości dorastania w rodzinie i samodzielnego kształtowania swojej tożsamości. Ich los był z góry przesądzony przez zakon, który decydował o ich przyszłości, narzucając im ścieżkę życia, którą mogłyby wybrać tylko wtedy, gdy osiągnęłyby pełnoletność i dojrzałość. Ten brak wolności wyboru tak na wczesnym etapie życia jest sprzeczny z podstawowymi zasadami moralności i autonomii jednostki. Jedi w swoim dążeniu do obiektywności i braku przywiązywania często stawali się odizolowani od emocji i potrzeb zwykłych istot w galaktyce. I filozofia, która zakazywała wszelkich silnych więzi emocjonalnych, takich jak miłość czy przyjaźń, często prowadziła do braku empatii i zrozumienia dla tych, których mieli chronić. To odcięcie od rzeczywistości w połączeniu z ich dogmatycznym podejściem do mocy sprawiło, że zakon stał się zamkniętą i nieprzystępną instytucją, która zamiast służyć społeczeństwu, funkcjonowała obok niego. Teraz jest też kolejny punkt dość ważny, gdzie to właśnie Rada Jedi doprowadziła do powstania Darth Vadera, czy też w wcześniejszych latach nieraz to Jedi, to zakon doprowadzał do tego, że wielu użytkowników mocy przechodziło na ciemną stronę mocy. I tutaj na przykład właśnie historia Anakina Skywalkera jest najbardziej jaskrawym przykładem na to, jak ślepa pewność siebie i dogmatyzm Rady Jedi przyczyniły się do powstania właśnie Vadera. Rada Jedi mimo swej potęgi, w mocy i wieloletniego doświadczenia, wykazała się zdumiewającą ślepotą w obliczu Palpatina. Ignorowali liczne sygnały ostrzegawcze, bagatelizowali zagrożenie ze strony Sithów, a nawet nie byli w stanie wyczuć potężnej obecności Dartha Sidiousa. I to jeszcze tuż pod ich nosem. Ich arogancja i przekonanie o własnej nieomylności doprowadziły do fatalnych konsekwencji. Zamiast aktywnie szukać zagrożenia, czekali, aż pojawi się ono tuż przed nimi, a nawet wtedy ich reakcja była spóźniona i nieefektywna. Anakin Skywalker, jako wybraniec, był niezwykle wrażliwy na moc i miał ogromny potencjał. A jednak Rada Jedi, zamiast pielęgnować jego unikalne zdolności i pomagać mu radzić sobie z jego wewnętrznymi demonami, ograniczała go i traktowała z nieufnością. A ograniczenia te, takie jak zakaz posiadania bliskich relacji, były sprzeczne z jego naturą i potrzebami emocjonalnymi. Rada nie potrafiła dostrzec jego cierpienia, strachu przed stratą i pragnienia ochrony bliskich. Zamiast zaoferować mu wsparcie i zrozumienie, oferowała jedynie sztywne dogmaty. To właśnie ten brak elastyczności i zaufania ze strony Jedi pchnął Anakina w ramiona Palpatina, który zaoferował mu to, czego zakon nie mógł. Akceptację jego emocji i obietnicę ratowania tych, których kochał. Chociaż to już jest trochę inny temat, czy Palpatine dotrzymał w tej kwestii słowa. W ten sposób Rada Jedi poprzez swoją niezdolność do adaptacji czy brak prawdziwej empatii nieświadomie stworzyła swojego największego wroga. Kolejnym ciekawym przykładem jest przypadek Ahsoki Tano. Ahsoka, jako lojalna padawanka Anakina, została niesłusznie oskarżona o zdradę i zamach bombowy na świątynię Jedi. Mimo braku jednoznacznych dowodów, Rada Jedi zrobiła co? Pod wpływem strachu i presji podjęła decyzję o jej wydaleniu z zakonu. Ta pochopna i niesprawiedliwa decyzja, podjęta bez dogłębnego dochodzenia i bez zaufania do własnych członków, pokazuje arogancję i niedoskonałość systemu Jedi. Kiedy już prawda wyszła na jaw i okazało się, że Ahsoka jest niewinna, Jedi zaproponowali jej powrót do zakonu. Jednakże nie podjęli żadnych realnych kroków, aby naprawić wyrządzoną jej krzywdę. Brak jakiejkolwiek formy przeprosin, brak refleksji nad własnymi błędami i brak uznania jej cierpienia sprawiły, że Ahsoka straciła zaufanie do zakonu. Jak zresztą w wielu czasach inni też Jedi. Jej odejście symbolizuje pęknięcie w fundamentach Jedi i dowodzi, że zakon był instytucją, która mimo bardzo szczytnych ideałów często okazywała się niesprawiedliwa i niezdolna do samorefleksji. Teraz ciekawostka. Ja przedstawię wam pewne porównania, m.in. ograniczenia filozofii Jedi przeciwko wolności Sithów. Filozofia Jedi oparta na kontroli emocji i poddaniu się woli mocy paradoksalnie prowadziła do ograniczeń i stagnacji. Podczas gdy filozofia Sithów, choć mroczna, oferowała wolność i dążenie do doskonałości. Jedi wierzyli, że emocje, zwłaszcza te silne, takie jak miłość, gniew czy strach, prowadzą do ciemnej strony mocy. W rezultacie uczyli swoich członków tłumienia tych emocji co prowadziło do ich emocjonalnej sterylności i braku prawdziwego zrozumienia ludzkiej natury. Tłumione emocje jednak nie znikają, a często prowadzą do wewnętrznych konfliktów i frustracji, które mogą doprowadzić do upadku, jak właśnie w przypadku Anakina i wielu innych upadłych Jedi. Jedi byli zobowiązani do podporządkowania się woli zakonu i podążania ścieżką ustaloną przez tysiąclecia. To prowadziło do uniformizacji i braku miejsca na indywidualność, innowacje czy niezależne myślenie. Rycerze Jedi często działali jako jeden monolit, co ograniczało ich zdolność do adaptacji i podejmowania niestandardowych rozwiązań w obliczu nowych wyzwań. Przez wieki zakon Jedi stał się dogmatyczny i niezdolny do ewolucji. Ich przywiązanie do tradycji, niechęć do zmian sprawiły, że stali się podatni na manipulacje i nie byli w stanie sprostać wyzwaniom nowej ery. Sithowie zaś, w przeciwieństwie do Jedi, celebrowali wolność jednostki, dążenie do potęgi i spełnienia swoich pragnień. Sithowie wierzyli, że emocje, w tym gniew, nienawiść czy ambicja, są naturalną częścią ludzkiego doświadczenia i mogą być wykorzystywane jako źródło potęgi. Nie tłumili ich, lecz je uwalniali i wykorzystywali do własnych celów. Choć prowadziło to do okrucieństwa i zniszczenia, dawało im również niezwykłą siłę i determinację. Filozofia Sithów opierała się na nieustannej potrzebie samodoskonalenia i dążenia do absolutnej potęgi. Każdy Sith dążył do przewyższenia swojego mistrza i osiągnięcia własnej, indywidualnej ścieżki do dominacji. To dążenie do doskonałości, choć brutalne w swoich intencjach, było motorem napędowym ich rozwoju i innowacji. Sithowie wierzyli w wolną wolę i prawo jednostki do podejmowania własnych decyzji, nawet jeśli te decyzje prowadziły do cierpienia innych. Nie byli związani żadnymi moralnymi kodeksami ani zasadami, co dawało im nieograniczoną swobodę działania. Więc podsumowując, zakon Jedi, mimo swych szczytnych intencji, był instytucją, która w swoich praktykach i filozofii miała wiele wad. Ich dogmatyzm, ślepota, brak empatii i niezdolność do adaptacji doprowadziły do ich upadku. Historia Anakina Skywalkera, czy Ahsoki, czy wielu innych Jedi jasno pokazuje, że zakon nie był idealnym strażnikiem pokoju, a jego wewnętrzne sprzeczności i ograniczenia przyczyniły się do powstania zagrożenia, z którym nie potrafił sobie poradzić. Jeszcze wracając do Sithów, pamiętajcie, absolutnie nie mam na myśli tutaj usprawiedliwiania ich działań, zabijania niewygodnych osób czy tych, które stają im na drodze. Absolutnie w kwestii moralności. No jest to działanie złe, ale sama filozofia i kodeks Sithów opiera się na dużo większej swobodzie i uwalnianiu swoich emocji oraz myśli, tak jak to było wcześniej wspomniane. Każda ze stron miała swoje wady, ale niestety wydaje mi się osobiście, że to Jedi i cały zakon miał tych wad więcej aniżeli Sithowie. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego, co chciałem Wam przekazać na temat interpretacji tego, jak zachowuje się zakon, co robił oraz tego, że no nie był do końca ten zakon Jedi moralny i podejmował złe decyzje oraz członkowie zakonu byli wielce pewni siebie i swojej potęgi. Chciałbym bardzo, Żebyście w komentarzach pisali swoje wersje, swoje teorie, spekulacje na temat zarówno Zakonu Jedi, jak i na temat Sithów. Chciałbym usłyszeć, chciałbym zobaczyć, a usłyszeć to na pewno usłyszymy, ponieważ zrobiłbym wtedy taki materiał, tak jak z Wojny Światów, z waszymi komentarzami. Ale chciałbym zobaczyć wasze komentarze, chciałbym zobaczyć, jak się rozpiszecie, co o tym sądzicie, może trochę opierając się o to, co powiedziałem i opierając się przede wszystkim o wasz tok rozumowania, o to, co wy zobaczyliście, co wy sądzicie. Chciałbym naprawdę zobaczyć wasze wypowiedzi. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i wysłuchanie tego materiału. Zapraszam was serdecznie do subskrybowania oraz do przeglądania innych filmów z ciekawostkami na moim kanale. Trzymajcie się, cześć!